Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Jako posłanka z Kutna od lat monitorowałam problem niebezpiecznych odpadów, które były nielegalnie składowane na terenie powiatu kutnowskiego w Łaniętach. Dobra wiadomość jest taka, że te odpady zostały w końcu uprzątnięte. Udało się to kutnowskiemu staroście. Mieszkańcy Łaniąt mogą w końcu odetchnąć z ulgą. Ale zła wiadomość jest taka, że możemy prześledzić losy tych odpadów, a zostały one przetransportowane do Płoszowa pod Radomskiem. Lokalna prasa wnikliwie przygląda się tej sprawie i alarmuje o potencjalnych nieprawidłowościach, ale także o zagrożeniach. Nie możemy dopuścić, żeby problem, który trapił nas tu pod Kutnem, został jedynie po prostu przeniesiony w inne miejsce. Pojawiły się sygnały, że w Płoszowie mogły być składowane odpady, których to składowisko nie ma uprawnień przyjmować. Sposób transportu i przechowywania nie spełniał najwyższych standardów bezpieczeństwa. Z relacji, także opublikowanych w mediach, wynika, że podczas transportu dochodziło do reakcji chemicznych i wycieków, a pracownicy nie byli zabezpieczeni. Dlatego w trosce o zdrowie, ale też bezpieczeństwo mieszkańców Płoszowa skierowałam do ministra środowiska interpelację w tej sprawie, czy aby na pewno zastosowano wszystkie środki ostrożności i czy odpady zostaną w pełni zutylizowane, tak żeby nie mogły zagrażać mieszkańcom także innych miejscowości. Dziękuję.